Wyobraź sobie, że gdzieś tam istniejesz ty, ale podejmujący zupełnie inne decyzje. Że każda twoja myśl, strach i wybór tworzą kolejną wersję rzeczywistości. A to, co uważamy za dziwne zbiegi okoliczności, może być błędami w kosmicznej matrycy. Brzmi jak bajka? To teraz wyobraź sobie, że istnieją naukowcy, którzy mówią wprost, multiwersum nie jest teorią, to może być struktura rzeczywistości. I dziś pokażę Ci 5 najciekawszych dowodów na to, że wszechświat, w którym żyjemy, to tylko jedna z niezliczonych wersji kosmicznego pejzażu. Trzymaj się mocno, bo to, co usłyszysz, zmienia sposób patrzenia na świat. 1. Mikroślady innych wszechświatów w tle kosmicznym. Zacznijmy od czegoś, co budzi emocje nawet wśród fizyków. Tło mikrofalowe, czyli starożytny ślad wielkiego wybuchu, wygląda jak gładka, spokojna tekstura. Ale nie do końca. Są na nim dziwne, okrągłe wzory, anomalie, które wielu naukowców próbuje wytłumaczyć. Jedna z teorii mówi, że to wgniecenia zostawione przez zderzenia naszego wszechświata z innymi. Niczym ślad po uderzeniu dwóch baniek mydlanych. Wyobraź sobie skalę tego zjawiska. Wszechświaty ocierające się o siebie jak gigantyczne balony w czarnym oceanie nieskończoności. 2. Idea nieskończoności wymusza kopię nas samych. Jeśli wszechświat jest nieskończony, to musi powtarzać wzorce. To nie magia, to czysta matematyka. Tak jak w nieskończonym szeregu liter na pewno pojawi się imię, data i każdy możliwy tekst. Tak w nieskończonej przestrzeni muszą istnieć kopie planet, gwiazd, całych układów i w końcu kopie nas. Może minimalnie różne, może podejmujące inne decyzje, a może identyczne w każdym szczególe. To nie teoria z filmów, to konsekwencja prostych równań, jeśli przyjmiemy nieskończoność jako fakt. 3. Kwantowe duplikowanie możliwości. Mechanika kwantowa to najbardziej dziwaczna dziedzina nauki i najbardziej przepowiednia dla multiwersum. Mówi, że cząstka może być tu i tam jednocześnie, aż do momentu pomiaru. Ale część fizyków uważa, że pomiar nie niszczy jednej możliwości, tylko ją oddziela. Wersja rzeczywistości, w której elektron skręca w prawo, trwa dalej. Ta, w której skręca w lewo, również. A my? My w każdej z nich jesteśmy świadkiem innego scenariusza. Niezwykłe, ale matematycznie spójne. 4. Ciemna energia jako efekt istnienia innych rzeczywistości. Ciemna energia przyspiesza rozszerzanie się wszechświata, ale fizycy wciąż nie mogą wyjaśnić, dlaczego działa aż tak silnie. Jedna z hipotez mówi, że to efekt nacisku innych wszechświatów na nasz, jakby wszechświaty ciągnęły się nawzajem, wpływając subtelnie na swoje prawa fizyki. To wyjaśniałoby, dlaczego nasz wszechświat zachowuje się, jakby był częścią większej struktury. Nie jest samotną wyspą, lecz jednym z wielu elementów kosmicznego archipelagu. 5. Dziwne zbiegi okoliczności w fizyce. Istnieją prawa natury tak idealnie dostrojone, że gdyby choć minimalnie je zmienić, życie nie mogłoby powstać. Temperatura gwiazd, siła grawitacji, więzi atomowe. Wszystko jakby napisane pod nas. Czy to przypadek? Czy raczej nasz świat jest jednym z wielu, a tylko te grywalne wszechświaty, czyli takie, w których zasady pozwalają na istnienie obserwatorów, są świadome swojego istnienia?
Zamiast jednego idealnego kosmosu mamy więc nieskończoną liczbę prób, a my żyjemy w jednej z rzadkich zwycięskich wersji. Podsumowując, to oczywiście nie są ostateczne dowody. Nauka nadal szuka odpowiedzi. Ale jedno jest pewne. Multiwersum to nie tylko fantazja z filmów, to realna, rozwijana idea, która może w przyszłości całkowicie przedefiniować nasze miejsce w kosmosie. A teraz pytanie do ciebie. Gdybyś mógł spojrzeć do innej wersji swojego życia, zrobiłbyś to?